Witam serdecznie wszystkich na zawodach. Drugie zawody otwarte o Puchar Starosty Choszczeńskiego Violetty Kaszak. Miało nas być 73, 3 osoby odpadły. To będzie 70 osób brało udział. I tak, rejestracja zawodników się już zakończyła. Teraz po zakończeniu zawodów siadamy do łódki, rozpływamy się i łowimy od razu. Bo szkoda czasu czekać. Łowimy do godziny 12. Każdy telefon do mnie ma. Ja będę pływał, ważył ryby. Zaraz powiem, jaka punktacja. Łowimy do godziny 12. Później 12:15 będzie posiłek. Spływamy do godziny 12:30. Jeżeli ktoś złowi rybę o 12, to na telefon do mnie. Jeżeli będzie sygnał przed 12, będzie ryba zaliczona. Jeżeli po 12, już nie będzie liczona.
I tak między 13 a 14 liczymy zakończenie wyników. Zakaz używania jest sondy. Nie sondujemy tutaj na tym jeziorze. Pierwsze, na każdym łódce jest kapok. Trolling. Trolling to wiadomo, kto ma opłacone na trolling, trollinguje. Kto nie ma, nie trollinguje. Łowimy ryby. Szczupak, sandacz, sum, okoń i boleń. Wymiary każdy zna. Punktacja okonia 75 za 20, powyżej 100 punktów, nie 30 cm okoń. I za każdy dodatkowy centymetr jest 20 punktów dodatku. Do szczupaka 750 i sandacz to samo, 750 za każdy centymetr 50 punktów. Sum 750 plus 70 za każdy jeden punkt. Boleń 400 punktów i 50 za każdy centymetr dodatkowo. To by było wszystko, a jeszcze tak dla bezpieczeństwa. Prosiłbym, żeby te duże łódki wolniej pływały i w razie jakiejś wysypki łódki, która się wywróci, kto najbliżej, no trzeba iść z pomocą, żeby nie iść i wiosłem nie dotopić. <coughs> Dobra.
Czy jesteście zadowoleni z frekwencji i czy tych chętnych przybywa?
Z frekwencji jesteśmy zadowoleni, chętnych coraz więcej przybywa.
O co walczą wędkarze?
Wędkarze walczą indywidualnie o 10 pucharów pani Wioletty Kaszak, starosty choszczeńskiego. Są 3 puchary dla kobiet i za każdą największą złowioną rybę z gatunku, czyli szczupak, sandacz, okoń, boleń i sum.
Jak długo będzie trwało dzisiejsze wędkowanie i jakie są zasady?
Wędkowanie dzisiaj będzie trwało do godziny 12. Czas wędkowania będzie 4,5 godziny. Nie przedłużaliśmy tych zawodów, można było przedłużyć ze względu na pogodę.
Jak często w Drawnie organizowane są takie zawody?
W Drawnie są organizowane zawody dwa razy. Pierwsze zawody to są organizowane w maju o Puchar Burmistrza Drawna, gdzie frekwencja też jest podobna, a we wrześniu jest przyjęte ostatnia niedziela września o Puchar Starosty Choszczeńskiego.